Jesteśmy przed Zespołem Szkół Ekonomiczno-Handlowych w Olsztynie i przeprowadzimy tutaj krótką sondę na temat, czy warto uczyć się języka niemieckiego w ramach akcji Nowa Era, Teraz Niemiecki. Ma ona na celu propagowanie nauki języka naszego najbliższego sąsiada. Zapraszamy. Na początek spytamy panią dyrektor o nauczanie języków obcych w naszej szkole.
W naszej szkole języki obce to jeden z najbardziej wartościowych przedmiotów. Język angielski jest takim językiem wiodącym, natomiast drugim językiem w naszej szkole to jest język niemiecki. Pod względem ilości, ilu, ilu uczniów się uczy, bo jest to dziewięćdziesiąt procent, prawda, którzy uczą się języka niemieckiego. Język niemiecki jest bardzo potrzebny nie tylko w kierunku organizacji reklamy, ale także logistyki. Technik logistyk musi znać język niemiecki, nie tylko język angielski, bo jeżeli będzie na praktykach w Niemczech, a to jest nasz najbliższy sąsiad, jeżeli chodzi o taką dużą logistykę, to trzeba pamiętać, że w dużych zakładach logistycznych niekoniecznie pracownicy znają język angielski, mówią po niemiecku. Wobec tego język niemiecki jest konieczny.
Jak się nazywacie?
Cześć, jestem Damian.
I z której klasy jesteś?
Druga T I B.
Hej, druga Tor.
A jak się nazywacie?
Klaudia.
Paulina.
Cześć, jesteśmy z drugiej T I B, nazywam się Mateusz.
Ja Daniel.
Z trzeciej Tor Basia.
Konrad z drugiej Tor.
Trzecia T ja, Cezary.
E, trzecia T R Łucja.
Paulina.
Uczycie się języka niemieckiego?
Tak. Tak, uwielbiam ten język, jest taki fascynujący, w każdej wolnej chwili go się uczę.
Tak, od jedenastu lat.
Również od jedenastu lat.
A możecie coś więcej o nim opowiedzieć?
No, ogólnie to lubię ten język, jest e, całkiem logiczny, gramatyka trochę jest trudna. Um, ostatnio byłam na wakacjach w Niemczech, to znajomość bardzo mi się przydała. Ogólnie spodobało mi się ludzie i język, więc myślę, że będę się uczyła go jeszcze więcej.
Moim zdaniem warto, można zarobić w Niemczech dobre pieniądze.
A możesz coś więcej opowiedzieć?
No tak, byłem w tym roku na wakacje w Niemczech i zarobiłem tam naprawdę fajne pieniądze. Uważam, że każdy powinien zarabiać tam i pracować tam.
Ja nie przykładam dużej wagi do niemieckiego, wydaje mi się, że angielski jest bardziej przydatny.
Postanowiliśmy zapytać jednego z naszych nauczycieli, pana Kwaśniewicza, o jego doświadczenia z językiem niemieckim.
Od dwóch lat usiłuję żeglować po ciekawszych wodach, dalej od naszych regionów, czyli dotyczyło to w tym roku Pomorza Zachodniego, łącznie z częścią niemiecką. Pływając do portu na przykład, mamy załatwić jakąś sprawę, zgłosić swoje potrzeby, zgłosić wejście, zgłosić wyjście. Ja nie znam języka niemieckiego. Mogłem się porozumiewać wyłącznie w języku angielskim lub rosyjskim. Teraz, gdybyście wy się tam znaleźli, w zasadzie jesteście bez możliwości komunikowania się. Wydaje mi się, gdyby ktoś się tam chciał wybrać, a tereny są ciekawe, znajomość języka niemieckiego w tym przypadku jest niezbędna.
A czy ty mogłabyś coś o nim opowiedzieć?
No, oprócz tego, że uczę się od jedenastu lat, to planuję pójść na studia do Niemczech, co wymaga dobrej znajomości tego języka, więc jeszcze muszę się uczyć.
A jak wyglądają takie studia? Na jaki kierunek chciałabyś pójść?
E, trzeba zdać egzaminy wstępne, właśnie wymagają dobrej znajomości języka i myślałam o germanistyce.
Bardzo fajny język.
Pozwala poznawać życie i pragnienia właśnie osób, które mieszkają w krajach niemieckojęzycznych, a właśnie one są wielokulturowe, więc co za tym idzie, poznając inne kultury, otwieramy się na, na szerszy świat i zwiększamy swoją tolerancję do innych ludzi.
No, mieszkałem osiem lat w Niemczech i powiem, że dobrze jest się nauczyć języka niemieckiego, bo można różną kulturę poznać, różnych ludzi i lepiej znać niż jednego języka niż, znaczy dwa języki niż jeden.
A gdzie jest lepiej, w Polsce czy w Niemczech?
Moim zdaniem w Niemczech, bo jest krajem dużo bogatszym, jest bardziej rozwiniętym i moim zdaniem po prostu piękniejszym.
Osobiście nie lubię języka tego.
No ja myślę, że faktycznie warto się go uczyć. Na naszym kierunku e, mamy rozszerzoną geografię, e, na której omawialiśmy, jak wysoko technologicznie są rozwinięte Niemcy. Później trochę sama o tym poszukałam i postanowiłam, że większą uwagę przyłożę do tego języka.
Nazywasz? Z, z której klasy jesteś?
Pierwszej T L.
Co sądzisz o języku niemieckim?
<laughs> Bardzo fajny.
Dobra, dzięki. W porze jest, czy tak średnio? Z sondy wynika, że warto znać nie tylko język angielski, ale również niemiecki, bo może się on okazać nam bardzo potrzebny, a więc warto się go uczyć już od dziś. Dzięki za obejrzenie, Mateusz.